Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Koncerty, spektakle, spotkania. Tak zapowiadają się najbliższe dni w Tarnowie. Instytucje kultury przygotowały na nadchodzący czas kilka propozycji. Ze strony www.kulturatarnów.pl polecamy następujące wydarzenia. Zbliża się Tarnowska Nagroda Filmowa. 12 filmów konkursowych będzie rywalizować o festiwalowe statuetki. W ramach nagród najlepsi mają szansę zgarnąć także niemałe nagrody pieniężne. Tarnów na czas festiwalu stanie się filmową stolicą Polski.
Będzie z czego wybierać, a to, co mnie osobiście najbardziej cieszy, ten zestaw filmów to także filmy, że tak powiem, w różnych tonacjach i bardzo mnie cieszy, że wśród tych filmów znalazły się filmy, których jest dosyć dużo, które zawierają w sobie taki pozytywny ładunek energii, takie chociażby jak Moje córki krowy, jak Ekscentrycy, czyli Po słonecznej stronie ulicy. Szefem jury będzie pan Jerzy Stuhr, którego już raz zapraszaliśmy, ale wtedy niestety powaliła go choroba i zamiast w Tarnowie wylądował w szpitalu. Fantastyczny człowiek, także bardzo, bardzo się cieszymy.
Festiwal wybranych polskich filmów fabularnych to nie tylko kino, ale także koncerty. W festiwalowym prologu podczas Wieczoru Tarnowskiego 23 kwietnia o godzinie 19 w kinie Marzenie artystyczną atrakcją wieczoru będzie męska grupa wokalna Monk.
Rozpoczynamy nasz festiwal i rozpoczynamy go koncertem Włodek Pawlik Trio Plus. Postać Włodka Pawlika nie muszę Państwu przedstawić, rekomendować. Laureat Grammy, autor wielu wspaniałych ścieżek dźwiękowych do polskich filmów. To Trio Plus, ta magiczna nazwa, zawiera w sobie także gości niespodzianki tego wieczoru, którzy wystąpią specjalnie dla nas i na nasze zaproszenie. Dzień później przenosimy się na tarnowski rynek, gdzie w namiocie festiwalowym będzie coś w rodzaju sceny klubowej i tutaj codziennie każdego wieczoru będziemy prezentować muzykę, może nie tyle filmową, co muzykę potencjalnie filmową, klubową zespołów, które wydaje się lada moment zostaną wykorzystane w filmie, bo tak stało się z zespołem Enchanted Hunters, czy tak stało się z zespołem Micro Music. Zarekomenduję jeszcze dodatkowy występ zespołu The Dumplings, z czego pewnie ucieszy się młodsza część tarnowskiej widowni. Równocześnie, <clears throat> i to będzie kolejne miejsce, zapraszamy Państwa do Europejskiego Centrum Muzyki Krzysztofa Pendereckiego do Lusławic na koncert bardzo ciekawy, bardzo interesujący, któremu towarzyszyć będą wizualizacje obrazów krakowskiego artysty Jacka Sroki. To jest bardzo ciekawy projekt, bardzo nowatorskie podejście. Koncert będzie nagłaśniany, więc nie będzie w pełni akustyczny, jak to do tej pory było prezentowane. Warto wybrać się do Lusławic. Ostatnim takim muzycznym wydarzeniem Tarnowskiej Nagrody Filmowej Będzie koncert galowy, gala wręczenia nagród. Sinfonia Viva pod dyrekcją Tomasza Radziwonowicza w programie Waldemar Kazanecki. To znakomity kompozytor muzyki filmowej.
Informacje o wykonawcach znajdują się na stronie festiwalu www.tarnowskanagrodafilmowa.pl. W poniedziałek 18 kwietnia odbędzie się finał szkolnej bitwy na głosy w ramach projektu Kontratakt. Trzy zespoły z trzech tarnowskich szkół zaprezentują dwa utwory, które zostaną poddane ocenie przez jury konkursowe.
Oni dzisiaj dopiero zobaczyli, co to jest scena i co to jest energia na scenie. Muszę powiedzieć i pochwalić ich zdecydowanie, że z zespołem zaśpiewali tak, jak nigdy nie zaśpiewali na próbie.
Takie przygody to raz w życiu najprawdopodobniej, być może część z nich tylko raz w życiu będzie miała szansę, żeby dać czadu na scenie, więc po co się, jak to mówią, no, po co przebierać w środkach?
Szczegółowy program kulturalnych wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej www.kulturatarnów.pl.